Jesteśmy w jednym z najbardziej tajemniczych miejsc w Polsce. Tu w Górach Sowich od ponad sześćdziesięciu lat legendy związane z drugą wojną światową przeplatają się z nieudolnymi próbami rozwiązania jednej z największych zagadek minionego wieku. Magię historii i tęsknotę za tajemnicami czuć tu niemalże na każdym kroku. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy, wykorzystując tysiące więźniów, rozpoczęli i prowadzili tu zakrojone na szeroką skalę podziemne prace. W ciągu dwóch lat powstały kilometry sztolni i hal objętych planem budowy ogromnego kompleksu, któremu Niemcy nadali kryptonim Riese.
Te rzeczy, które... Wiesz co, trzeba tak, ja uważam, że przede wszystkim plecaki.
Pod koniec września w Góry Sowie rusza rekonesans grupy eksploracyjnej Miesięcznika Odkrywca. Zaledwie kilka dni wcześniej poszukiwacze otrzymali informację o dotarciu do niezbadanego odcinka jednej z czterech sztolni wydrążonych w stokach Góry Gontowej. Jedna z nich, nazywana sztolnią numer trzy, od drugiej połowy lat czterdziestych minionego wieku zamknięta była potężnym kilkudziesięciometrowym zawałem. Od trzech miesięcy w skale prowadzone są prace zlecone przez właściciela terenu.
Jak przebieraliśmy ten zawał, za tym zawałem słyszeliśmy niesamowity huk, dudnienie, czyli obwalanie się stropu, który, który był gdzieś ukruszony. Była to niesamowita ilość urobku, czyli piaskowca, takich głazów z piaskowca i one spadały, dając w te puste miejsce, dając efekt dudnienia. Także było to, było to, powiem, że niesamowite. Czekaliśmy i prężnie pracowaliśmy, żeby to po prostu przebrać i, i, i jak najszybciej zobaczyć, co tam jest tak naprawdę.
Kilka dni temu górnicy dotarli do końca potężnego zawaliska i weszli do części sztolni niedostępnej od końca wojny. I tu zaczyna się historia, o której poszukiwacze z Gór Sowich mówią od lat.
Tajemnica sztolni numer trzy w Gontowej sięga połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tuż po wojnie wojskowym komendantem tego rejonu zostaje niejaki Grabowski, były żołnierz Armii Krajowej. Poznaje tu miejscowego Niemca, inżyniera Moschnera, jednego z wykonawców podziemnego projektu. Niemiec opowiada komendantowi niezwykłą historię o konwoju ciężarówek, które przed ewakuacją obozu zimą czterdziestego piątego roku podjechały pod sztolnię numer trzy. Choć Moschner widział zdarzenie z daleka, udało mu się zaobserwować wyładunek drewnianych skrzyń. Później usłyszał potężny wybuch, który zablokował część korytarza. Grabowskiemu i Moschnerowi nigdy nie udało się odkopać zawalonej odnogi. Ich relacja wskazywała natomiast, że ów korytarz znajdował się kilkadziesiąt metrów wewnątrz góry. Drogi pierwszych poszukiwaczy tajemnicy sztolni numer trzy rozeszły się, gdy Grabowskim w związku z jego akowską przeszłością zainteresował się Urząd Bezpieczeństwa. Gdy dawny komendant wrócił po latach z więzienia, dostępny w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kilkudziesięciometrowy szyb prowadzący do zawału, za którym Niemcy ukryli skrzynię, był niedostępny.
Sztolnia jest bardzo ciekawa, dlatego że jako jedna z nielicznych, a być może jedyna tutaj w Górach Sowich, została z pewnością wysadzona i to na bardzo długim odcinku, ponad dwudziestu metrów. Kiedy została wysadzona, no próbowaliśmy ustalić różnymi źródłami, przez różne kwerendy, zarówno pytając się wśród ludzi jeszcze, którzy pamiętali czasy tutaj powojenne, jak również wśród poszukiwaczy, eksploratorów i różnego rodzaju badaczy, którzy tym tematem zajmowali się nieco wcześniej. No, okazało się, że te relacje są mocno yy, różniące się od siebie, ale wszystkie mówią o tym, że ta sztolnia po wojnie była dostępna, natomiast ktoś w jakimś celu ją wysadził w latach czterdziestym piątym pod koniec albo czterdziestym szóstym.
Rozpoczyna się żmudne przeszukiwanie terenu, który od sześćdziesięciu lat zamknięty był za ogromnym zawałem.
Korytarz kończy się kolejnym, zapewne naturalnym zawaliskiem.
A zobacz z tej strony tutaj,
Góra Gontowa zbudowana jest z miękkiego piaskowca. Skałę drąży się łatwo, ale istnieje duże ryzyko zawalenia. Brak szalunku w starej części kopalni jest więc sporym zaskoczeniem.
Po przejściu tego pierwszego zawału okazuje się, że jest sztolnia, która nie jest oszalowana. To jest dziwne. Pytanie dlaczego? Dlaczego no, torowisk nie ma? No, torowiska możliwe, że może zniknęły po wojnie. Może ta sztolnia akurat była y, y, drożna przez krótki okres czasu, paru miesięcy, gdzie, gdzie zdążono to, co było, wyszabrować. Y, I potem zostało odstrzelone. Większość takich właśnie sztolni była, była przez, przez Urząd Bezpieczeństwa czy przez wojsko odstrzeliwane, czy, czy, czy zabezpieczone, żeby, żeby ludność cywilna nie wchodziła właśnie celem szabrowania. Przede wszystkim no, bano się też o to, że, że, żeby ktoś tam nie zginął.
W lodowatej wodzie sześćdziesiąt lat temu stali tu więźniowie pobliskiego Arbeitslager Falkenberg, zmuszani do katorżniczej pracy przez hitlerowskich oprawców. Ile osób zginęło w tej kopalni, nie wiadomo. Cena ludzkiego życia była tu na pewno bardzo niska.
Znaleźli się tutaj więźniowie, głównie Żydzi polskiego i greckiego pochodzenia, no, którzy w strasznych warunkach po prostu tutaj znaleźli się jesienią yy, i przez całą zimę po prostu tutaj pracowali w naprawdę strasznych warunkach. Była wysoka śmiertelność. Przede wszystkim no, więźniów wykańczała potworna po prostu praca ciężka, którą tu wykonywali, ale również przypadki po prostu zwykłego znęcania się przez strażników, yy, czy też nadzorujących pracę yy, kapo. Yy, umierali z głodu, z wycieńczenia, często bici podczas właśnie tej pracy.
Otwory po pneumatycznych wiertłach sugerują, że praca prowadzona była fachowo. Co dwa metry ze skały wystają drewniane, zmurszałe kołki, na których wisiała instalacja elektryczna.
Wykrywacz daje znać o metalowych hakach, którymi mocowano szyny wąskotorowej kolejki jeżdżącej z urobkiem. Podczas prac przed wejściem do kopalni udało się znaleźć kilka kolejowych podkładów. Porównanie haków daje pewność co do ich przeznaczenia.
Będą przypominały te, które główki, które są wbite tutaj w podkładach.
Za chwilę dno sztolni oddaje kolejne elementy instalacji. Tym razem jest to ebonitowy przełącznik elektryczny. Poszukiwacze są niemal pewni, że kabel wciąż zwisający z puszki został przecięty. To może być dowód szabrowania sztolni w okresie powojennym. Tu tunel się kończy, ale historia tak naprawdę dopiero się zaczyna. Za tą skałą, być może kilka metrów dalej, czeka rozwiązanie jednej z najciekawszych tajemnic Gór Sowich.